Witam w kolejny piękny, ale niesłoneczny dzień. Z rana plus 19 stopni. Wiem, niedziela, ale deszcz nie pada, trzeba skosić trawę. Masakra jakaś. Teraz myślę sobie dzisiaj, gdzie posadzić kukurydzę gigant arundo donax. Kanny Stuttgart. Gdzieś w kupie je posadzę, zobaczcie, stoi sobie gromadka, czeka. Taka mała rozkmina, ale coś wymyślę. O! O! O, tu żem nawet nie zauważył. Itinerans India Form. Trzeba to posadzić. Może coś z tego będzie jeszcze. Zobaczę.
Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
No, ogarnąłem sobie co nieco. Ale parniol, ciekawe czy nie rąbnie dzisiaj. <clears throat> Przyszedł czas na kuku na muniu. Czyli kukurydzka gigant, zobaczcie. Ile ona ma tam, z metr już? Przyjmie się? O, korzonki już są wyżej, w tym miejscu też wyjdą korzenie, w tym też. Czyli sadzę głębiej, trochę obornika na spód, ale tym razem tej kukurydzce nie daję żadnej ziemi, tylko w czarnoziemi ma rosnąć, bo ta ziemia jest dobra. O, tyle się wsadzi. Myślę, że bez problemu sobie poradzi, a wiadomo, są trzy, to lepiej dać trochę głębiej, żeby potem się po prostu nie poprzewracało, jak przyjdzie jakaś piździerzyca wiatrowa. A dziś coś tam zapowiadają, że może być jakaś burza, ale nie ma co się dziwić, bo jest naprawdę w huk gorąco, nie? Rękawiczek nie założyłem. Krzywo.
Obornika dostała trochę pod spód oczywiście. A nawozić będę kristolankiem. Tak jak wszystkie moje sprytne badylki. No. Myślę, że będzie spoko. Idę po wodę, tylko zrzucę mikrofon. Gdzie? Za tym? No, mam ten. Niespotykaną sytuację, awarię w domu. Szerszeń wleciał. No to trzeba będzie chyba go zutylizować.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise.
Czas na sadzenie arundo donax lasecznicy. Czy jak to się tam wymawia. Standardowo trochę obornika. Stan korzeni. Luksio, tylko że są takie dosyć cienkie. Chyba że na takie rosną, w co wątpię. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie połamią, albo dam im na razie patyczka. Oczywiście ziemi z dziadkiem trochę mi zostało. Dam je trochę głębiej. No zobaczymy, co tu z tego porośnie. Posadzone. Czas się wziąć za kanny Stuttgart. Żoneczko, co nie wiesz?
No ja nie wiem, co gdzie sadzisz.
Tu mam zajęte, tam możesz sadzić. Tu jeszcze posadzę co nieco.
No ale ogórki, coś, że ogórki to na metr muszę.
Nie, no to słuchaj, ogórki mogą wejść tutaj w figi, spokojnie. Tak jak jest wózek, dotąd może być, mogą się wrastać. Tutaj, nie? Także na spokojnie możesz sadzić. Zaraz tu ogarnę.
No właśnie.
Tylko przemówię jeszcze. Kukurydza gigant przy bananach dosyć sporych. Trochę osłonę będą miały, żeby jej wiatr nie obalał, a w razie czego nawet jak będzie chciał obalić, to tu mam zasilanko, prąd do szklarni. Muszę go trochę naciągnąć i w razie czego mogę sobie je upalować do tego, tak samo arundo donax. Puszczę tam właśnie przy tym drucie, bo jest dosyć cienki, ale na razie je sobie usztywniłem patykiem.
Teraz rozkmina, gdzie posadzić kanę Stuttgart. No nic, czas się wziąć. O, złamas Basio. Ten. Jak on ma? Sikimensis. Trzeci dzień, a już tyle wylazł. Ciągnie. No i znalazłem miejsce dla kany Stuttgart, oczywiście. Taki sobie krążek tutaj strzelę. Ala prawie że kółeczko. Jakiś grzyb ją dopadł, trzeba będzie prysnąć. Ale patrzcie na te wybarwionka. Ciekawe, jak sobie poradzi w naszym klimacie. Stan korzeni. Zaraz pokażę. Ziemia, czarnoziem. Plus to, co jest w doniczce oczywiście. Wszystko luks. Troszeczkę obornika oczywiście daję na pod spód. Trochę głębiej je wkopuję. O! Cała filozofia. Nawóz oczywiście też będzie szedł. Krystolan czerwony i pomarańczowy. Może z czasem na wierzchnię górną po trochu tego obornika jeszcze rzucę. Zobaczę. Mówię, w sezonie się okaże. Także one, kto tak nie wie, w którym miejscu będą, to tu gdzie basioki są te pierwsze sadzone, co mróz je trzepał. Ale spoko, poradzi sobie. No, gdzieś tak w tym miejscu, tu taka gromadka sobie urośnie. Tutaj miskan zasłoni od wiatru, tutaj wypuszczą te, co motyle siadają. To będzie wielgachna, to tak samo, to tutaj się trochę zasłoni, także będzie je widać wchodząc ze ścieżki bananowej z tamtej, wchodząc sobie tutaj. O, nie wiem, co z tym zrobić. Jeść się tego nie da. <laughs> Dobra, czas ogarnąć coś następnego. Tylko muszę włączyć myślonko po raz nie wiem który. A Jolcia ora. Co tam sadzisz teraz? Jola sadzi, nie wiem. <laughs> Dobra, działam dalej.